Wsłuchajmy się w dzisiejsze Boże Słowo, skoncentrujmy się na wybranych fragmentach, niech one pozwolą nam odczytać całość dzisiejszej liturgii Słowa. Z Księgi Powtórzonego Prawa. Pan Bóg mówi przez Mojżesza: patrz, kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Dalej takie mocne wyartykułowanie wezwania: wybierajcie więc życie. A w psalmie znajdujemy piękne słowa zaraz w pierwszej zwrotce. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników. Zaraz na początku słyszymy to słowo patrz. Myślę, że wielu z nas gdzieś od razu kojarzy inne słowo ważne, które Bóg kierował do Izraelitów: słuchaj, Szema, Szema Izrael. A tutaj mówi patrz. Można powiedzieć patrz, słuchaj, czyli w jakimś sensie całym sobą, to kim jesteś, wszystkimi zmysłami, odbieraj to, co do ciebie mówię, mówi Pan Bóg. Patrz. Bóg daje perspektywę dwóch dróg, drogę życia, drogę śmierci i powtarza: wybierajcie życie. Dalej powtarza: błogosławiony, czyli szczęśliwy, ten, który nie wchodzi na drogę grzeszników. Bądźmy więc tymi, którzy patrzą, co Bóg nam przedstawia, jakie decyzje, jakie wybory. Chcielibyśmy być tymi, którzy tak całościowo słuchają, nie wybiórczo, całościowo, całym sobą, doświadczeniem, to kim jesteśmy. I chcielibyśmy wybierać życie właśnie po co? Po to, żebyśmy byli błogosławieni, abyśmy byli szczęśliwi. Bo jak mówi Pismo, szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i tak dalej. Odczytajmy całą liturgię słowa dnia dzisiejszego w tym kluczu, do tego zachęcam.